Ostatnio sprzedałem samochód typu autolaweta na Masterze. Do Gdyni, na drugi koniec Polski. Klient kupił u nas samochód, bo znalazł to, czego szukał. Niedawno też wyjechała od nas wywrotka, również na Renault Masterze. Klienci wybierają nas i doceniają za to, że mamy to, czego szukają. Mamy ogromny wachlarz samochodów demonstracyjnych do jazdy testowych. Zapraszam Państwa do naszego salonu Renault Pro Plus w Krakowie przy Alei 29 Listopada 149.